Witajcie. Dzisiaj opowiemy sobie o serii książek, serii, którą Wam pokazałem na jednym z poprzednich filmików, serii, którą akurat kupiłem w komplecie na aukcji Rzeszowskiego Domu Aukcyjnego, czyli serii pod tytułem Wielka Księga Kawalerii Polskiej 1918-1939 Odznaki Kawalerii. Słuchajcie, publikacje są dość ciekawe, ja już z kilkoma zdążyłem się zapoznać i co tutaj wybrałem? Wybrałem pierwsze cztery tomy, bo akurat tak się, słuchajcie, złożyło, że pierwsze cztery tomy to są tomy dotyczące 16, 17, 15 Pułku Ułanów i 7 Pułku Strzelców Konnych, czyli jednostek, które leżą w zakresie moich zainteresowań. No i słuchajcie, o czym w ogóle są te książki? Oczywiście o odznakach kawalerii, tak jak jest w tytule. Co jest w środku? Czego możemy się dowiedzieć? Na przykładzie 16 Pułku Ułanów. Mamy oczywiście jakąś tam ładną szatę graficzną, mamy oczywiście informacje o autorach, kiedy wydane, etc. Jak widzicie, książeczka nie jest za gruba. Co mamy w środku? Informacje o odznace pułkowej. Cała historia odznaki, to jak odznaka wyglądała, wersja zatwierdzona, wersja niezatwierdzona, to jak wyglądała legitymacja do odznaki, jaka była procedura, jak wyglądała odznaka zgodnie z regulaminem, mam na myśli sam opis odznaki, oczywiście różne wersje okolicznościowe, już późniejsze, oczywiście późniejsze legitymacje odznaki, no i co ważne, dokumenty. Słuchajcie, dokumenty z CAW-u, ze zbiorów Wojskowego Biura Historycznego, czyli regulamin odznaki. I słuchajcie, tutaj na przykład mamy coś takiego, oznaka w zasadzie oficerska 16 Pułku. I już wiemy, że oznaka oficerska miała osobny regulamin, a oznaka żołnierska miała osobny regulamin. Co dla nas to daje? Daje nam to chociażby taką informację, że były te odznaki dzielone. Oczywiście w przypadku tego pułku my to wiemy, ale w przypadku nie wszystkich pułków mamy taką wiedzę. Co więcej, niejednokrotnie jest tak, że mamy opisywane odznaki, które mają być oficerskie, a w dokumentach z epoki w ogóle takiego rozróżnienia nie ma. Oprócz tego mamy krótką historię pułku jako takiego, mamy zdjęcia archiwalne, słuchajcie, mamy sztandar pułku, mamy szereg różnych fotosów z różnymi rzeczami, tak? Tak jak tutaj mamy prośbę o przywrócenie proporczyków dla 16 Pułku Ułanów i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest naprawdę publikacja, która daje nam całkiem sporo informacji, bo daje nam informacje o mundurze, o odznace, daje nam też wizerunki koszar, daje nam dużo zdjęć i to by się <laughs> mogło wydawać takie prozaiczne, no dobra, ale po co nam te zdjęcia? Słuchajcie, po co nam te zdjęcia? Bardzo proste. Te zdjęcia są nam chociażby po to potrzebne, że jak mamy zdjęcie, które nie jest opisane, w przypadku ułanów nie zawsze będziemy mieli barwy pułkowe. Nie zawsze będzie to widoczne w pełni. Niektóre proporczyki są bardzo podobne do siebie, na czarno-białych zdjęciach można się pomylić. Na podstawie pewnych rzeczy będzie można dzięki temu te zdjęcia zidentyfikować. Oprócz tego mamy postać, w tym wypadku Ludwika Kmicica Skrzyńskiego. Mamy jego historię podaną w przypadku tego pułku. No i oczywiście reklamę całej publikacji jako takiej. To jest w 16. Co mamy w przypadku 15? W przypadku 15 sytuacja wygląda bardzo podobnie. Czyli mamy informację o odznace pułkowej, kiedy zatwierdzona, jak wyglądała. Jak widzicie, mamy pokazane też dwie wersje: pamiątkowa oficerska odznaka i odznaka pułkowa dla szeregowych. Mamy pokazaną legitymację odznaki oficerskiej. Mamy legitymację odznaki żołnierskiej. Mamy legitymację odznaki żołnierskiej wypełnioną, ale bez numeru nadania, bo dla kapitana. Czyli jest to odznaka nadana honorowo. Mamy regulamin odznaki pamiątkowej i tutaj też widzimy, ustanowiona odznaka jest dwóch kategorii. Odznaka oficerska numerowana, porządkowy numer której musi być ściśle związany z porządkowym przybyciem danego oficera noszącego barwy pułku. Odznaka szeregowych z numeracją seryjną odpowiadającą ilości lat egzystowania pułku. To oczywiście się nie sprawdziło, ten regulamin potem się lekko pozmieniał, bo wiemy, że odznaki szeregowych nie były numerowane, z kolei w przypadku odznak oficerskich numerowane były tylko dla oficerów zawodowych. Oczywiście tak samo jak w przypadku 16, historia pułku, tak samo barwy pułkowe, barwy orkiestry pułkowej, sztandar, szereg fotografii przedstawiających różne wydarzenia, między innymi tu macie fajne zdjęcie z defilady, koszary pułku z planem. Jeżeli chodzi o legendę, akurat Tadeusz Mikke. I jak widzicie, tutaj mamy całkiem sporo. Tu taka ciekawostka. Jak zobaczycie, fragment listy kwalifikacyjnej. No i tutaj mamy informację o cechach indywidualnych. Tak? Bardzo podobnie wyglądały też listy, które wypełniali sami żołnierze, sami oficerowie, gdzie wpisywali na przykład swoje odznaczenia. Kolejny pułk, 7 PSK. I znowu taka sama struktura. Najpierw informacja o odznace pułkowej, wersja podoficerska, wersja dla szeregowych. Tutaj na pierwszej stronie była wersja oficerska odznaki. Mamy informacje o legitymacjach, mamy ołtarz polowy, mamy informacje odnośnie zatwierdzenia regulaminu odznaki.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, tutaj naprawdę bardzo, bardzo szerokie te publikacje nie są, ale mimo to traktują informacje o danym pułku w bardzo fajny sposób, bo jest to takie mini kompendium. No i na koniec najtrudniejszy z tych pułków, czyli 17. Najtrudniejszy, słuchajcie, chociażby ze względu na to, że sama odznaka miała trzy wersje. No i zobaczmy, co autorzy o tym powiedzieli. Odznaka pułkowa. Proszę bardzo, mamy trzy wersje pokazane. Oczywiście są i minusy tych publikacji, tak? Tak jak widzicie, nie wszystkie zdjęcia są jakiejś świetnej jakości. W przypadku odznak nie mamy zdjęć chociażby rewersów, co też by dość sporo zmieniło. Tutaj akurat, no dobrze, pokażemy jeszcze legendę, w tym wypadku generał Gutowski. Także słuchajcie, tak wyglądają te publikacje. Jak widzicie, te publikacje są, no dobra, czy przydatne dla falerysty? Tak. Dlaczego przydatne dla falerysty? Z jednej strony dlatego, co Wam już powiedziałem, czyli zdjęcia budynków koszarowych, zdjęcia postaci, jedna sprawa. Mini kompendium wiedzy, druga sprawa, bo tego nigdy za wiele. No i trzecia sprawa, wizerunki odznak. Owszem, tylko awersy, ale zawsze jest to coś, tak? Zawsze macie też chociażby wizerunki legitymacji odznak, macie regulaminy odznak, co akurat jest dużym plusem dla tych publikacji, bo regulaminy odznak co do zasady nie są publikowane w publikacjach dotyczących samych odznak, czyli mamy tutaj ten problem, słuchajcie, że tak naprawdę ta publikacja oszczędza Wam czas, bo dostać się do CAW-u na kwerendę i znaleźć te konkretne regulaminy, to jest przekopanie się przez kilkaset dokumentów z regulaminami odznak w danej teczce. Wiem, co mówię, bo akurat mam to za sobą, także słuchajcie, tutaj autorzy naprawdę odwalili za Was kawał roboty. Za Was, za nas, za wszystkich w sumie i warto to pod tym kątem docenić. No i co jest jeszcze ważne dla falerysty jako takiego, słuchajcie, komplet tych książek kosztował mnie 200 parę złotych za 40 tomów. Czyli jesteście w stanie upolować książkę dotyczącą pułku, który zbieracie, albo w ogóle pułków kawalerii jako takich za 5 zł, 6 zł, 7 zł, niech to nawet będzie 10 zł. To jest, słuchajcie, nawet nie połowa kosztów w tej chwili legitymacji pułkowej, tak naprawdę, nie mówiąc już o samych odznakach. Czyli no jest to na pewno inwestycja nie za droga, nawet dla początkującego.
A na pewno jest przydatna, no bo można bardzo dużo się o tych odznakach dowiedzieć i to jest taka wiedza, której, słuchajcie, większość książek, nazwijmy to tak umownie, branżowych, wam po prostu nie da, bo są to informacje, które nie są tak ściśle związane z kolekcjonerstwem, z odmianami, etc., tylko dotyczą już właśnie kwestii chociażby nadawania odznak, co, no słuchajcie, w przypadku 15 Ułanów na przykład jest super opracowane, bo Towarzystwo Przyjaciół 15 Pułku Ułanów swego czasu wydało kilka książeczek i są tam też dwie publikacje dotyczące odznaki pułkowej, ale w przypadku innych pułków jest to bardzo ciężki temat. No owszem, w przypadku 17 w tej chwili, jak wyszła nowa publikacja, jest ten temat nieco bardziej zgłębiony i zbadany, ale dalej to jest tylko nieco bardziej, tak? Czyli tego typu książeczki w niektórych przypadkach mogą być dla Was jedynym <laughs> wyjściem, chcąc nie chcąc, żeby się czegokolwiek więcej dowiedzieć niż tylko zobaczyć, aha, tak wyglądała odznaka i została zatwierdzona w tym roku. Fajnie. I co dalej? A do tego się niestety, słuchajcie, sprowadza większość katalogów i gdzieś tam no, jest to pewien problem, że tutaj nie wybiegają za bardzo do przodu z tą wiedzą. Może to się kiedyś zmieni. Powiedzmy, że to byłby taki mój postulat dla przyszłych publikacji, żeby właśnie wrzucać tam chociażby regulaminy odznak pułkowych, jeżeli już ktoś się dotyka tematu odznak pułkowych jako takich, bo jest to informacja ważna, a przeanalizowanie tego tekstu nie kosztuje jakoś super dużo czasu, a może dać naprawdę wymierne korzyści. Także słuchajcie, na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie, że wysłuchaliście. Zapraszam oczywiście do polajkowania filmiku, do lajkowania fanpage'a na Facebooku, do subskrybowania kanału. No i do usłyszenia za tydzień.